Czy już możemy? Proszę Państwa, chcieliśmy przedstawić dwie informacje. Pierwsza informacja, którą ja przedstawię, dotyczy decyzji Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, a potem pan minister, pan poseł Waldemar Buda przedstawi nasze stanowisko wobec zakończonego pierwszego posiedzenia Komisji Śledczej do spraw wyborów korespondencyjnych. A więc pierwsza sprawa. Otóż Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości postanowił o złożeniu wniosku o wotum nieufności wobec pułkownika służb specjalnych delegowanego przez Donalda Tuska do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego wobec Bartłomieja Sienkiewicza. Zarzucamy pułkownikowi Sienkiewiczowi złamanie prawa polegające na nielegalnym przejęciu mediów publicznych, a więc polegające na złamaniu konstytucji poprzez odebranie prawa do informacji, złamanie również innych ustaw, w tym przede wszystkim ustawy o radiofonii i telewizji, która stanowi o tym, że wyłaniane są zarządy spółek poprzez Radę Mediów Narodowych, a nie na podstawie Kodeksu Spółek Handlowych, czyli tutaj lex specialis stanowi wprost, że nie na podstawie Kodeksu Spółek Handlowych minister właściwy do spraw kultury i dziedzictwa narodowego może desygnować przedstawicieli władz do spółek medialnych, tylko właśnie na podstawie ustawy o radiofonii i telewizji. Również zarzucamy pułkownikowi Sienkiewiczowi odpowiedzialność za straty, jakie ponosi spółka Skarbu Państwa, nie jedna, bo trzy, które są przejmowane nielegalnie przez właśnie na podstawie tej operacji specjalnej. Otóż wyłączenie sygnału TVP Info 19 grudnia niewątpliwie spowodowało straty dla tej spółki, dla spółki Telewizja Polska. To już jest odpowiedzialność karna. Dziś koalicja 13 grudnia rzeczywiście ma większość w Sejmie, ale ta większość nie będzie wiecznie. Za nadużycia odpowiedzą ci, którzy się tych nadużyć dopuścili. A więc zarówno pułkownik Sienkiewicz, jak i neoprezesi tych spółek. A więc domagamy się odpowiedzialności politycznej w postaci odwołania pułkownika Sienkiewicza ze stanowiska ministra kultury i dziedzictwa narodowego. W przyszłości jesteśmy o tym przekonani, że Odpowiedzialność karna także czeka pułkownika Sienkiewicza i podkreślamy jeszcze jeden element całego tego przedsięwzięcia, tego skoku na media publiczne. Element dotyczący zagrożenia bezpieczeństwa państwa. Przy naszej wschodniej granicy toczy się wojna. Rosja napadła na Ukrainę. To jest zagrożenie realne również wobec Polski. Przypomnę, że prezydent Biden kilka dni temu mówił o tym, że jeśli Rosja pokona Ukrainę, nie zatrzyma się, pójdzie dalej. Nasze środowisko, środowisko Prawa i Sprawiedliwości zawsze przed tym przestrzegało. Przestrzegało przed odbudową imperium Putina, przed odbudową imperium rosyjskiego. Media publiczne odgrywają niezwykle istotną rolę w systemie bezpieczeństwa państwa. A więc skok na media publiczne, wyłączenie sygnału TVP Info to jest realne zagrożenie bezpieczeństwa Rzeczypospolitej Polskiej. Gdyby pułkownik Sienkiewicz miał odrobinę honoru, to oczywiście sam podałby się do dymisji, ale honoru nie ma. W związku z tym Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości niebawem złoży wniosek o wotum nieufności wobec pułkownika Sienkiewicza, delegowanego do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego przez Donalda Tuska. Tu jeszcze na koniec wspomnę, że pułkownik Sienkiewicz realizuje plan Donalda Tuska. Donald Tusk wielokrotnie mówił o tym swoim planie przejęcia mediów publicznych. A więc odpowiedzialność za to wszystko, za ten skok na media, za próbę przejęcia mediów publicznych spoczywa także na Donaldzie Tusku. Wniosek o wotum nieufności złożymy lada dzień. Oczekujemy, że będzie on rozpatrywany zgodnie z regulaminem Sejmu na najbliższym albo na kolejnym posiedzeniu. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, dzisiaj na Komisji Śledczej był pierwszy test wiarygodności członków komisji i wszystkich sił politycznych w Polsce, którzy mają swoich przedstawicieli w komisji. Myśmy poparli wszystkie wnioski dowodowe, które złożyła Koalicja Obywatelska, mając pełne przekonanie od samego początku, że niczego się nie obawiamy i żadne z tych dowodów nie doprowadzą do jakichś trudnych sytuacji czy trudnych zeznań, które by nas dotyczyły. Natomiast po drugiej stronie zaobserwowaliśmy po raz pierwszy zachowanie i strach, który był w oczach członków dzisiaj koalicji rządzącej. Okazało się, że odmawiają, przegłosowali odmowę przesłuchania w zasadzie kluczowych świadków. Jeżeli miałbym powiedzieć, kto, jeśli miały być tylko 4 osoby przesłuchane przed tą komisją, to powinna być to pani marszałek Kidawa-Błońska, Rafał Trzaskowski, pan Tomasz Grodzki oraz pan Budka. Dlaczego? Dlatego, że komuś zależało na tym, żeby te wybory korespondencyjne się nie odbyły.
Kto do nich doprowadził? Ano ten, który miał z tego największą korzyść. Wielokrotnie również w mediach wypowiadali się ci przedstawiciele, że zablokowali wybory. Doprowadzili do zablokowania wyborów. Więc chcieliśmy ustalić, w jaki sposób, na kogo zlecenie, jaki mieli w tym interes, czy to jest ten, o którym my podejrzewamy. Szanowni Państwo, mogę tutaj z tego miejsca zapewnić. Na każdym posiedzeniu komisji będziemy powielać wniosek o przesłuchanie kluczowych świadków. Czyli Rafał Trzaskowski i Kidawa-Błońska. Pamiętajmy, 12-10% poparcia, chęć zamiany kandydata. Było to możliwe tylko przy zablokowaniu wyborów. Udało im się to zrobić. Stąd podmiana kandydatów i Rafał Trzaskowski, który i tak tych wyborów nie wygrał. Na każdej komisji co tydzień, jeżeli będą się odbywały posiedzenia co tydzień, będziemy przedkładali wniosek o przesłuchanie Rafała Trzaskowskiego i Kidawy Błońskiej. To oni doprowadzili do tego, że te wybory się nie odbyły i w konsekwencji pośrednio straciliśmy 70 milionów złotych. Główną odpowiedzialność za to oni ponoszą. Nakłaniali do tego samorządy. Warszawa buntowała również inne samorządy w całej Polsce, żeby nie współpracowały przy tych wyborach. Mieli wspólne konferencje, chcemy o to zapytać. Jest ogromna obawa, widzieliśmy, że pan Joński nie tak wyobrażał sobie tę komisję. Był zdenerwowany, średnio po 7 sekundach odbierał głos naszym przedstawicielom. Bał się niewyraźnych, bardzo trudnych pytań, bał się wątpliwości, które my stawialiśmy. Pomijam już wszelkie szczegółowe naruszanie regulaminu i brak elementarnego znajomości prawa, bo tam już wielokrotnie udowodniliśmy mu, że naruszał regulamin, prawo, ustawę o Komisji Śledczej, KPK. Po prostu tego nie zna, nie jest prawnikiem i świadomie być może z tego też korzystał. Ale domagać się będziemy, żeby w końcu Rafał Trzaskowski tam przyszedł i pani Kidawa-Błońska i opowiedzieli, jaki mieli interes w blokowaniu wyborów.
Ja mam pytanie odnośnie Narodowego Banku Polskiego i pana Piotra Rycerskiego, który wcześniej już pracował w Ministerstwie Aktywów Państwowych, teraz trafia do Narodowego Banku Polskiego. Czy to może być taki, no nie wiem, złoty spadochron dla tego człowieka?
Musi pan pytać.
<laughs> Nie mam wiedzy na ten temat. Niech pan pyta w instytucjach, które pan wspomniał.
No ale nie skomentujecie tego? No bardzo dużo osób trafia z Prawa i Sprawiedliwości do Narodowego Banku Polskiego, chociażby pan Soboń i pan Pobóżny.
A to nie Prawo i Sprawiedliwość, ani klub parlamentarny ich zatrudnia, więc proszę pytać tych, którzy zatrudniają, jakie okoliczności, jakie predyspozycje biorą pod uwagę przy zatrudnianiu tego typu osób.
W sprawie wniosku o wotum nieufności nie ma pan pytań.
No może to, że jest zięciem, może to, że jest zięciem pana sędziego Piotrowicza.
Nie wiem, czyim jest zięciem. Natomiast jeszcze raz podkreślam, że ostatnio sygnał Telewizji Polskiej został wyłączony 13 grudnia 1981 roku, a więc mamy do czynienia z zamachem na media publiczne. W związku z tym pułkownik Sienkiewicz odpowiedzialny za ten zamach Będzie ponosił odpowiedzialność polityczną i również karną. Jeśli jeszcze nie teraz, to w przyszłości. Przypominam, że większość parlamentarna nigdy nie trwa wiecznie. Przyjdzie czas, że za te wszystkie łajdactwa ci, którzy się ich dopuścili, zapłacą.
Panie ministrze, jakie są dalsze plany protestów?
Ja, szanowni Państwo, ja dodam tylko jedną rzecz. Nie wiem, czy Państwo odnotowali opinię Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. Nie możemy nie zauważyć, że sposób rozpoczęcia zmian w mediach publicznych budzi poważne wątpliwości prawne. Helsińska Fundacja Praw Człowieka wydała dzisiaj tego rodzaju opinię. Szanowni Państwo, to naprawdę musi już bardzo źle. My jako prawnicy to wiemy. Natomiast jeżeli już nawet instytucje, które nie szczędziły nam przez lata krytyki, wypowiadają się w ten sposób, to nie mamy najmniejszych wątpliwości, że to jest nie tylko łamanie prawa, ale to jest świadome, bezczelne, ordynarne łamanie prawa, które się odbyło w związku z przejęciem władzy w mediach publicznych. Ale dodam też więcej, szanowni Państwo, to co się dzieje w PAP-ie dzisiaj. My całą noc mamy dyżury i będziemy mieli je do skutku. Sytuacja PAP-u już jest zupełnie klarowna. Tam dochodzi do świadomego łamania prawa, tam nie ma najmniejszych wątpliwości, tam żaden prawnik nie jest w stanie wywieść, że może sam minister, reprezentując Skarb Państwa, wymienić zarząd, jeżeli kodeks spółek handlowych jest wymieniony na wprost w ustawie jako nie mający zastosowania do powołania organów Polskiej Agencji Prasowej. I to już jest świadome branie na siebie odpowiedzialności karnej i to jest przesłanka do odpowiedzialności karnej z artykułu 231 Kodeksu Karnego. Ja zakładam, że to nawet w tej kadencji może się wydarzyć. Oby pan Sienkiewicz podobną drogę jak jego kolega z więzienia czy z aresztu do Europarlamentu nie przebył. Nie życzę mu tego, ale wszystko na to wskazuje, że może się liczyć z odpowiedzialnością karną.
Panie Przewodniczący, chcę zapytać o pana kolegów z klubu, bo przewodniczący klubu parlamentarnego, chodzi o ministra Wąsika i Kamińskiego. Czy wie pan, jakie będą ich kolejne kroki, kiedy ewentualnie je podejmą?
Panowie ministrowie Kamiński i Wąsik walczyli z korupcją, no a ci, którzy doprowadzili do sytuacji, z jaką mamy dzisiaj do czynienia, jak widać, chronią przestępców, a nie policjantów, którzy z korupcją walczyli. Zresztą, że mają takie intencje, złe intencje, świadczy o tym fakt, że chcą rozwiązać Centralne Biuro Antykorupcyjne. A więc to, co działo się do 2015 roku, przypomnę, że chociażby olbrzymie straty, jeżeli chodzi o budżet państwa, na dziesiątki miliardów złotych związane z karuzelą VAT-owską, to wszystko było możliwe dlatego, że instytucje powołane do walki z korupcją nie działały. A więc teraz chcą sparaliżować Centralne Biuro Antykorupcyjne, no i oczywiście chcą doprowadzić do tego, żeby ci, którzy z korupcją walczyli stanowczo, zostali ukarani za walkę z korupcją, za walkę z nadużyciami.
A jakie mają być ich kolejne kroki? Czy wie pan, jakie podejmą kroki? Czy będą odwoływali się od tej decyzji, czy będą wysyłali pismo do Warszawy?
Podjęte zostaną takie działania, jakie zostaną uznane za właściwe. Przypomnę, że pan prezydent Andrzej Duda wczoraj i przedwczoraj wydał oświadczenie w tej sprawie, a więc to jest jasne, zupełnie jasne i precyzyjne stanowisko.
Jak panowie sądzą, dlaczego te zmiany w mediach nie dokonały się, powiedzmy tak, w białych rękawiczkach, tak? Dlaczego tak szybko to wszystko się stało?
Dlatego, że koalicja 13 grudnia próbuje działać na rympał, próbuje wykorzystać metody, które są znane właśnie z roku 1981. Dlatego, że nie szanują Konstytucji Rzeczypospolitej ci, którzy dziś władzę w Polsce przejęli, dlatego, że łamią prawo i czują się bezkarni. Ale przestrzegam, ta bezkarność związana jest z większością, jaka wyłoniła się dziś w Sejmie. Ta większość nie będzie wieczna. Też zastanawiam się, jakie podejście do tej sprawy mają koalicjanci Donalda Tuska. Czy rzeczywiście akceptują takie działania właśnie, taką bandyterkę, czy się za nią opowiadają? Przypomnę, że wyborcy trzeciej drogi głosowali nie chcąc Donalda Tuska przy władzy. A okazuje się, że głosowali na partię, która stanowi dziś trzecią nogę Donalda Tuska, czyli trzeci filar jego rządów. To wszystko pokazuje, że mamy do czynienia z próbą siłowego zamknięcia systemu, pozbawienia ludzi dostępu do informacji. Dostęp do informacji, prawo do informacji jest prawem konstytucyjnym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Na szczęście żyjemy w XXI wieku i nawet jeżeli będzie TVN BIS w miejsce telewizji polskiej, to są jeszcze media społecznościowe, są inne stacje telewizyjne, a więc ten proces im się nie uda. Ale zniszczą telewizję publiczną, bo przecież wszystko na to wskazuje. Straty, które ponosi telewizja publiczna, są wymierne. Wyłączyli sygnał 19 grudnia, nie licząc się z odpowiedzialnością właśnie karną za doprowadzenie do strat w spółce Skarbu Państwa. Nie liczyli się z tą odpowiedzialnością, bo są zadufani w sobie, uważają, że ta większość parlamentarna jest dla nich immunitetem. Jeszcze raz ostrzegam i przestrzegam. Większość parlamentarna nie będzie trwała wiecznie.
Zwróćcie Państwo uwagę na jedną wypowiedź pana Szczery, bo ona dość klarownie pokazuje, o co chodziło w zamachu na media publiczne. Komisje śledcze miały rozpocząć swoją pracę, kiedy TVP Info już nie będzie. Dzisiaj rozpoczęliśmy pracę w komisji śledczej.
2 dni temu dokonano zamachu na media publiczne, przejęto sygnał, wyłączono TVP Info. To jest, zdaje się, dość klarowny plan, który chciano zrealizować i zrealizowano, bez względu na to, czy to było możliwe i zgodne z prawem. To sytuacja dla powszechnych, jakby zewnętrznych obserwatorów wydaje się dość, dość jasna.
Panie Przewodniczący, jak będzie wyglądała kolejne dni w siedzibach mediów publicznych?
Czy Adam Niedzielski
Co politycy PiS planują? Czy będą tam przez święta? Do kiedy planują tam być?
Interwencja poselska wynika wprost z ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora. Parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości są aktywni, sprzeciwiamy się łamaniu prawa, w związku z tym będziemy prowadzili interwencje poselskie tak długo, jak to będzie konieczne.
Czy Adam Niedzielski, Pana zdaniem, powinien ponieść koszty tej kary, która została nałożona przez UODO na Ministerstwo Zdrowia przedstawiciela obecnej koalicji rządzącej, czy to on powinien tę karę ponieść?
No, szanowni Państwo, kara jest rzeczywiście wysoka. Jest jeszcze tryb odwoławczy w tym zakresie i trzeba oczekiwać, że i pan Niedzielski, i sama instytucja będzie się w tym zakresie odwoływała. Kto ostatecznie poniesie tę karę? Oczywiście no, jest tutaj wskazanie na instytucję, więc zakładam, że to rzeczywiście instytucja, natomiast czy w konsekwencji pan minister, nie nam to rozstrzygać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.